Witajcie, to Osti z Kości, szybka wrzutka. Dziś gramy w Whirling Witchcraft od AEG, czyli zakręcona gra, w której to jesteśmy wiedźmami i w naszych tu kociołkach kombinujemy jakieś eliksiry. Zacznę od tego, że każdy ma swoją planszetkę, gdzie będziemy zbierać zasoby i będą to żaby, pająki, muchomory, jakiś grzyb, mandragor i jakieś tam czarne serce. Oprócz tego każdy dostaje wiedźmę, mogą być to standardowe wiedźmy, także każdy ma taką samą, albo już takie, że każda ma jakąś tam swoją zdolność. Po drugiej stronie mamy informację, ile składników sobie tutaj bierzemy. No i następnie każdy dostanie 4 karty recept. Zagrywamy jedną w ciemno i kiedy wszyscy już zagrają, odkrywamy je. Na karcie będzie pokazane, jakie składniki mamy położyć, żeby otrzymać inne składniki. Czyli takie typowe mielenie składników z małym twistem, o czym zaraz. Jeśli mamy strzałeczkę po prostu tak w dół, no to wiadomo, te składniki zamieniam na te. Jeśli mam taką eskę, to przed zagraniem sam decyduję, czy chcę zamienić pająka, żabę i muchomora na dwa muchomory i żabę, czy na odwrót. Oprócz tego, jak zagram, to są tu też znaczniki arkanów magii. Mamy takie 3, no i przesuwając je tutaj za każdym razem, jak trafią na pole 2, 4, 6, no to będziemy mogli je aktywować, a dzięki nim będziemy mogli usunąć sobie tu dwa składniki, dobrać składnik ze zasobów, czy przerzucić od razu jakiś składnik od nas do kociołka. W każdym razie, jak już położymy, wypełnimy w pełni, a musimy w pełni oczywiście, żeby wyprodukować, no to zaczyna się ten twist w grze, bo wszystko, co wyprodukowaliśmy, kładziemy sobie do kociołka, a kociołek ten przekazujemy do gracza po prawej. Następnie gracz ten wszystkie te rzeczy, które dostał, musi uzupełnić u siebie. Po co? Po to, że w momencie, kiedy powiedzmy dostanę od Tomka tyle muchomorów, że już nie mieszczą się tu mi na planszetce, to każdy, który jest nadmiarowy, wraca do niego do magicznego kręgu. A w momencie, kiedy któryś z graczy będzie miał tu 5 i więcej składników, gra się kończy. Wygrywa osoba, która jako pierwsza tu zgromadziła, albo jeśli w tym samym czasie, to kto zgromadził więcej. Czyli tak naprawdę nie produkujemy tego dla siebie, produkujemy to dla kogoś. Więc musimy tak naprawdę cały czas pilnować i zobaczyć, jak możemy komuś zapchać jego magazyn, a jednocześnie musimy patrzeć, kto jaki silniczek budował, jakich przychodzi nam dużo, czyli w tym przypadku, jeśli widziałbym, że przychodzi mi dużo muchomorów, no to będę w kartach starał się zagrywać takie receptury, żeby właśnie tych pomidorów, <laughs> tych Muchomorów jak najszybciej się pozbywać. Czyli próbujemy zapchać klientowi po prawej, od klienta po lewej próbujemy nie dostawać, a właściwie dostawać, tylko od razu je przemielać na jakieś inne. I tyle. No, zwariowana gierka, bardzo ciekawa. Przy pierwszym podejściu, przy czytaniu instrukcji, no wydawała nam się z lekka głupkowata. Trochę przeleżała, a właściwie równo rok, bo z poprzedniego SM była przewieziona. No a okazuje się, że to całkiem oryginalny, przyjemny i szybki tytuł. Także dzięki za uwagę i do zobaczenia. Cześć.